Ich było tylko siedmiu. Mieli za broń zniszczone pracą ręce. Górniczy drelich wiarę w Boga. Nic więcej. Zabitym górnikom w ziemi rosną włosy i paznokcie. Bryła węgla jest słońcem, czarny korytarz drogą. Przysypano ich kłamstwem jak piaskiem, przydeptano policyjnym butem. Lecz zabitym górnikom nadal rosną włosy, paznokcie i ręce żylaste ku gardłom oprawców. Ich było tylko siedmiu. Mieli za broń zniszczone pracą ręce. Górniczy drelich wiarę w Boga. Nic więcej.